Rocznicy wprowadzenia stanu wojennego 13 grudnia. Dzisiaj wszyscy o tym mówią i wszyscy wspominamy ofiary stanu wojennego, tego dramatycznego dnia dla naszej historii. To też wpisuje się w kontekst demonstracji i obchodzenia tego dnia. Wezwaliśmy, ja zwróciłem się do ludzi Platformy Obywatelskiej, żeby uczestniczyli w całym kraju, także przecież w Kielcach będzie takie spotkanie ludzi, którzy chcą obchodzić tę datę, nie w nienawiści i w agresji, ale żeby pamiętać o historii, żeby być ze sobą w tym dniu, żeby pokazać, że można przeżywać to święto pamiętając o historycznych, pamiętając o tej trudnej historii, ale jednocześnie budując wspólnotę dzisiaj, która jest i powinna być i musi być odpowiedzią na zło tamtych dni. Bo przecież 13 grudnia to symboliczna data, to wprowadzenie stanu wojennego, ale mówimy o dniach, miesiącach i latach, które po 13 grudnia nastąpiły, które były właśnie symbolem takiego zniewolenia, odebrania nadziei, podmiotowości, wstydu, próby zawstydzania i upokorzenia Polaków. Ale dzisiaj, wspominając ten czas w wolnej Polsce, będąc 26 lat po tej udanej i wielkiej transformacji 89 roku, też chcę powiedzieć, że obchodzić możemy, czy powinniśmy tę datę wszyscy ją wspominać. Natomiast źle się czujemy w Sejmie, w Warszawie, kiedy twarzami PiS-u, polityki PiS, jeszcze tej takiej najtrudniejszej, najbardziej radykalnej, najbardziej gwałtownej, czyli walczącej z ładem konstytucyjnym, walczącej z niezawisłością Trybunału Konstytucyjnego, z praworządnością, z porządkiem prawnym, jest ktoś taki jak Stanisław Piotrowicz, były prokurator stanu wojennego, osoba, która dzisiaj jest twarzą i najbliższym współpracownikiem Jarosława Kaczyńskiego, a wtedy w tych mrocznych dniach stanu wojennego oskarżająca ludzi opozycji. I dzieje się to bezrefleksyjnie i wydaje się, że słyszymy to zresztą na sejmowych korytarzach od posłów, senatorów PiSu, którzy wstydzą się z tego, że z nimi jest ktoś taki jak Stanisław Piotrowicz. Natomiast bardzo wyraźnie widać też, że Jarosławowi Kaczyńskiemu ta osoba, jego historia, ponura historia, Stanisława Piotrowicza nie przeszkadza. Dlatego mówię o tym i chcę opisać tę swoją ocenę, bo to jest coś bardzo trudnego i nie do zaakceptowania. Nie możemy akceptować obecności w wolnej Polsce i realizowania złej polityki, walki z instytucjami wolnego kraju, parlamentarnej demokracji, niezależnego sądownictwa, kogoś takiego jak Stanisław Piotrowicz. 13 grudnia, jak powiedziałem, będziemy w całym kraju, także w Kielcach, w wielu, wielu miejscach. Będziemy także na wspólnej demonstracji w Warszawie po południu. Będziemy także rano jako klub Platformy Obywatelskiej obchodzić ten dzień. Będziemy go obchodzić razem z Lechem Wałęsą, osobą, symbolem i tamtego dnia, i tych wszystkich dni wcześniej, od lat 70., niezłomnej postawy w sierpniu 80 roku i później, bo przecież nie było nikogo takiego jak Lech Wałęsa, od którego zależały losy Polski i polskiej szansy po 13 grudnia. Pamiętacie Państwo jego niezłomną postawę wtedy, kiedy był internowany w Arłamowie, kiedy cała Polska drżała, ale wierzyła i trzymała kciuki za jego niezłomność i taką wielką postawę, której świadkami wtedy byliśmy. Chcemy to przywołać, przypomnieć. Klub Parlamentarny Platformy Obywatelskiej spotka się z Lechem Wałęsą właśnie 13 grudnia. Dziękujemy. Czy są pytania do nas? Bardzo prosimy.
Jak w Kielcach mają wyglądać te demonstracje?
Już. Artur.
W Kielcach o godzinie 17 13 grudnia będzie środowiska opozycyjne spotkają się razem, zamanifestując swoją obecność i niezadowolenie z obecnych rządów przed siedzibą Prawa i Sprawiedliwości. Co do złożenia już samych wiązanek wieńców pod pomnikiem, który zawsze robimy księdza Jerzego Popiełuszki, już będziemy to robili oddzielnie, każda formacja o godzinie, która będzie uważała za słuszną. Ja tylko przypomnę, że naszą tradycją kielecką Platforma Obywatelska oprócz samych złożenia wieńców zazwyczaj też w nocy idą nasi młodzi demokraci, którzy tworzą tam zazwyczaj datę ze zniczy, właśnie datę 13 grudnia.
Jak Państwo wiedzą doskonale, jest również msza święta, która upamiętni, która będzie się, której intencją będzie modlitwa za ofiary stanu wojennego. To jest taki moment, który nas wszystkich jednoczy i ja wezmę udział w tej mszy świętej. Myślę, że wiele osób tam będzie.